Witajcie w ten piękny niedzielny poranek. Dzień, który Pan nam podarował, by zatrzymać się, odetchnąć i zbliżyć do Niego. Niedziela to czas, gdy możemy na chwilę odłożyć codzienne troski, otworzyć serca na Boże Słowo i poczuć, że Jezus jest tuż obok nas. Wiecie, życie bywa jak kręta droga. Czasem idziemy pewnie, a czasem czujemy, że błądzimy w ciemności. Ale niezależnie od tego, jak trudna jest Twoja ścieżka, chcę Ci dziś przypomnieć. Jezus zawsze Cię prowadzi. Nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystko idzie nie tak, że plany się sypią, a Ty nie widzisz wyjścia. On jest przy Tobie. Bóg ma dla Ciebie plan, choć czasem wymaga On od nas cierpliwości i wiary, by go dostrzec. Pomyśl o tym, jak o podróży z najlepszym przewodnikiem. Jezus nie tylko zna drogę, On ją dla ciebie przygotował. Nie zostawia cię samego, nie pozwala zgubić się na zawsze. Więc zaufaj Mu, otwórz serce i pozwól, by Jego miłość prowadziła cię przez ten dzień i każdy kolejny. On wie, co dla ciebie najlepsze, nawet jeśli ty jeszcze tego nie widzisz. Zanim pójdziemy dalej, zatrzymajmy się na chwilę i posłuchajmy Słowa Bożego, które jest jak latarnia na naszej drodze. Otwórzmy Pismo Święte na Księdze Przysłów, rozdział trzeci, wersety piąty i szósty. Z całego serca ufaj Panu i nie polegaj na własnym rozumie. Na wszystkich swoich drogach uznawaj Go, a On będzie prostował twoje ścieżki. Te słowa to obietnica, ale i wyzwanie. Zaufanie Bogu całym sercem oznacza, że czasem musimy odpuścić nasze własne plany, nasze ja wiem lepiej. To trudne, prawda? Często chcemy kontrolować każdy krok, rozumieć każdy zakręt, ale Bóg widzi więcej. My widzimy tylko fragment obrazu, jak puzzle rozrzucone na stole. On widzi całość, każdy szczegół twojego życia i wie, jak to wszystko pięknie ułożyć. Kiedy czujesz, że twoja droga jest pełna wybojów, przypomnij sobie te słowa. Ufaj Bogu, nawet gdy nie rozumiesz, dlaczego coś się dzieje. Uznawaj Go w swoich decyzjach, w małych i dużych sprawach, a On poprowadzi cię prostą ścieżką. Może nie zawsze łatwą, ale zawsze prowadzącą do dobra, bo Jego plan jest doskonały, a Jego miłość nigdy nie zawodzi. Gdy dzień dopiero się zaczyna, zatrzymaj się na moment, by powierzyć go Bogu. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i otwórz swoje serce na Jego obecność. Pomódl się. Panie Jezu, z wdzięcznością staję przed Tobą w ten piękny, niedzielny poranek.
Dziękuję Ci za dar nowego dnia, za Twoją miłość, która nigdy mnie nie opuszcza i za Twoją obecność, która daje mi siłę. Proszę Cię, prowadź moje kroki przez dzisiejsze wyzwania i radości. Pomóż mi ufać Twojemu planowi, nawet gdy droga wydaje się niejasna. Oddaję Ci moje troski, lęki i wszystkie myśli, które obciążają moje serce. Wierzę, że Ty znasz moją przyszłość i masz dla mnie przygotowane miejsce pełne pokoju i nadziei. Daj mi dziś oczy, by widzieć Twoje działanie i serce, by podążać za Twoim głosem. Amen. Niech ta modlitwa będzie jak kotwica na cały dzień, przypomnienie, że Jezus jest z Tobą w każdym momencie. Życie jest jak mapa, której nie zawsze rozumiemy. Czasem Bóg prowadzi nas przez ścieżki, które wydają się kręte, strome albo zupełnie nie takie, jakich byśmy chcieli. Może przechodzisz przez zmiany, które cię niepokoją, nową pracę, trudną sytuację w rodzinie albo moment, w którym po prostu nie wiesz, co dalej. W takich chwilach łatwo pomyśleć, dlaczego, Panie, to się dzieje? Ale chcę Ci przypomnieć, Bóg ma dla Ciebie plan, nawet jeśli go teraz nie widzisz. Pomyśl o tym, jak dziecko trzyma rękę rodzica, idąc przez zatłoczone miejsce. Nie musi znać drogi, ufa, że rodzic wie, dokąd zmierzają. Tak samo jest z Jezusem. On zna Twoją drogę, każdy jej zakręt, każdy przystanek. Nawet te trudne chwile, które teraz przeżywasz, są częścią Jego planu, który prowadzi Cię do czegoś lepszego. Do miejsca, gdzie znajdziesz więcej pokoju, siły i radości. Zaufanie Bogu to nie zawsze łatwa sprawa, szczególnie gdy serce jest ciężkie. Ale przypomnij sobie, On nigdy nie prowadzi nas tam, gdzie Jego łaska nie wystarczy. Więc dziś, zamiast martwić się tym, czego nie rozumiesz, powiedz: Jezu, ufam Tobie. Wierz w Jego plan, bo On zawsze ma dla Ciebie coś dobrego. Coś, co przewyższa Twoje najśmielsze oczekiwania. Chciałbym, żebyśmy na chwilę zatrzymali się i spojrzeli na historię, która pokazuje, czym jest prawdziwe zaufanie Bogu. Pomyślmy o Abrahamie, człowieku, który usłyszał od Boga coś, co musiało wstrząsnąć jego sercem. Bóg poprosił go, by poświęcił swojego jedynego ukochanego syna, Izaaka. Syna, na którego czekał przez tyle lat. Wyobraź sobie, co Abraham czuł, idąc na górę z Izaakiem, niosąc drewno na ofiarę.
To musiało być jak nóż w sercu. A jednak Abraham nie zawahał się, ufał, że Bóg ma plan, nawet jeśli ten plan wydawał się niezrozumiały, wręcz niemożliwy do przyjęcia. I co się stało? W ostatniej chwili Bóg zatrzymał rękę Abrahama i zapewnił ofiarę. Abraham został nagrodzony za swoją wiarę, a jego posłuszeństwo stało się świadectwem dla nas wszystkich. Ta historia przypomina nam, że zaufanie Bogu czasem wymaga od nas wielkiej odwagi. Każdy z nas ma swoje góry Moria, momenty, w których musimy oddać Bogu nasze lęki, plany, a nawet najcenniejsze marzenia, wierząc, że On wie, co robi. Może teraz stoisz przed taką próbą? Może Bóg prosi cię, byś puścił coś, co jest dla ciebie ważne, albo byś zrobił krok w nieznane? Zaufanie nie jest łatwe, ale pamiętaj, Bóg nigdy nie zawodzi tych, którzy Mu ufają. On zawsze ma dla ciebie plan, który prowadzi do życia pełnego sensu i łaski. Na zakończenie tego dzisiejszego spotkania chcę Ci przypomnieć coś bardzo ważnego. Jezus jest z Tobą w każdej sekundzie Twojego życia. Niezależnie od tego, czy Twoja droga jest teraz pełna słońca, czy pokryta chmurami, On nigdy nie zostawia Cię samego. Jego ręka prowadzi Cię przez każdy zakręt, każdy trud, każdą radość. Wierz w Jego plan, nawet jeśli wymaga On od Ciebie cierpliwości. Czasem Bóg każe nam czekać, ale to czekanie nigdy nie jest bez sensu. On przygotowuje dla Ciebie coś wspaniałego, coś, co zobaczysz w Jego czasie i co przewyższy Twoje oczekiwania. Dziękuję, że jesteście ze mną w tę niedzielę. Jeśli ten odcinek poruszył Twoje serce, zostaw kciuk w górę, napisz w komentarzu Amen. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, żebyśmy mogli razem dalej odkrywać Boży plan dla nas. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje dziś przypomnienia, że Jezus zawsze prowadzi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.